Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj pokażę Wam, słuchajcie, moje prezenty urodzinowe. siedemnastego lipca, w zasadzie będę miała, jak nagrywam właśnie ten film, no to jeszcze nie mam urodzin, ale będę miała właściwie jutro, bo nagrywam to szesnastego lipca, a jutro jest siedemnastego, czyli właśnie moje urodziny. I pokażę Wam dzisiaj, co y, dostałam oraz co sobie sama kupiłam, bo właściwie urodziny wyprawiałam już wczoraj, bo tak akurat pasowało, więc dostałam sporo rzeczy. No więc <laughs> zaraz Wam wszystko dokładnie pokażę. Dobra. Zaczynamy tutaj, słuchajcie, od tej strony, czyli mamy tutaj, słuchajcie, kolorowankę z arcydziełami Vincenta van Gogha. No i może Wam tutaj tak na szybko pokażę. Ona ma taki fajny, trochę inny papier. O, że na przykład tutaj jest ten słynny taki autoportret. No i tutaj są różne takie, widać, dzieła Van Gogha. O, tutaj jego sypialnia, coś. No i tutaj też mnóstwo takich innych znanych, to właściwie wszystkie tytuły, akurat po angielsku. No więc tutaj też na przykład jego słoneczniki, więc to jest właśnie taka kolorowanka z właśnie dziełami Van Gogha i ona, słuchajcie, jest właściwie nie z Polski, tylko z zagranicy przywieziona prosto ze Stanów, z galerii właśnie Vincenta van Gogha, bo dostałam właśnie takie prezenty też zagraniczne. Więc no. Teraz tutaj, słuchajcie, mam taką, powiedzmy, sekcję kosmetyczną i też taką bardziej dziewczęcą. Dostałam, słuchajcie, taką wielką kulę do kąpieli, bo mam wannę w domu, więc może uda mi się niedługo zrobić jakąś kąpiel. To jest taka kula z Isany, jak widać, z niespodzianką, bo tutaj mamy w środku takie oto, takie mini kwiatuszki, jak widać. I ona też pięknie pachnie, tak trochę cukierkowo, więc będzie na pewno super. Tutaj, tutaj jest, słuchajcie, żel pod prysznic, jak widać, z Fluffa. Taki <laughs> wielki. Nie wiem, kiedy ja, słuchajcie, to zużyję. Ale on jest, tutaj oczywiście cały opis, ale on jest, słuchajcie, malinowy. I tak pięknie pachnie, naprawdę już go wąchałam, jest super. To jeszcze też z Fluffa mamy taki jogurt dla ciała, ale to jest w zasadzie balsam, też malinowy. Super pachnie. I jeszcze wszystko, jak widać, różowe, więc w ogóle super. Tutaj, słuchajcie, świeczka Dorota i ten Aroma Home pewnie może kojarzycie z Rossmanna, że właśnie ta Dorota zrobi też te programy z meblami, jak tam urządza mieszkania, no to właśnie też są świeczki.
I ono tak pięknie pachnie owocowo. On jest super. I tutaj mam jeszcze taki <laughs> mały balsam sowy do ust. Uroczy. A to jest, słuchajcie, sówka, taka figurka sowy, którą dostałam w zasadzie za zdanie matury. <laughs> Więc taka urocza mała sówka. Tutaj kolejny prezent to dostałam, słuchajcie, taką oto podkładkę na biurko. No super jest, I love horses, jak widać taki napis i piękny konik. I on, słuchajcie, jest dwustronna, bo tutaj mamy z drugiej strony taki labirynt. Może kiedyś go zrobię, nie wiem, ale taka właśnie podkładka. Teraz słuchajcie, dwa przepiękne modele koni, które dostałam, słuchajcie, właściwie od cioci, która była w Stanach Zjednoczonych teraz przez jakiś czas. I właśnie dostałam te dwa przepiękne breyery. I tutaj, słuchajcie, mam nawet kartkę z pudełka, więc jak widzicie, jest to dekorator, który nazywa się Old Glory i jest w barwach flagi Stanów Zjednoczonych. Jak ja go zobaczyłam, już wiecie, w torebce prezentowej, jak go wyciągałam, to po prostu nie mogłam uwierzyć, bo nie wiedziałam, że go dostanę. To była totalna niespodzianka. I byłam tak zachwycona. On jest taki przepiękny. Stół to jest mój pierwszy, słuchajcie, w życiu dekorator z Breyera. I ja po prostu, no jest naprawdę przepiękny. Naprawdę zaniemówiłam, go zobaczyłam i teraz nadal nie wierzę, że go mam. To jest, słuchajcie, taka edycja kolekcjonerska, raczej w ogóle niedostępna w Polsce, bo jak widać typowo amerykański koń. Skoro właśnie ciocia była w Ameryce, no to musiała mi takiego naprawdę bardziej amerykańsko się już nie da, więc naprawdę cudowny model. I zrobię, słuchajcie, też o nim taki osobny odcinek specjalny dla Was. Też tutaj mam, słuchajcie, właśnie taką kartkę. Tutaj wszystko jest po angielsku, ale myślę, że jak będę robiła dedykowany odcinek do tego konia, to Wam właśnie przetłumaczę, co tutaj jest dokładnie napisane. Ale naprawdę po prostu chyba to teraz mój, słuchajcie, taki najcenniejszy Breyer i ogólnie najcenniejszy koń w kolekcji, jakiego mam. Najbardziej limitowany, najbardziej wyjątkowy, no po prostu naprawdę genialny jest. I słuchajcie, drugi Breyer, Breyer, którego dostałam, to był akurat z mojej chciejlisty, którą też wysłałam właśnie, że któregoś miałam dostać. I nie wiedziałam oczywiście, którego dostanę z mojej chciejlisty, ale jest to, słuchajcie, S B H Phoenix. Tutaj wam jeszcze dokładnie napiszę, jak się to pisze <laughs> dokładnie. Jest to taki przepiękny, pociągowy, zimnokrwisty konik. Jest po prostu taki uroczy. Naprawdę przepiękny. I zobaczcie na te jego uszka takie.
O, taka piękna, długa grzywa, ogon. Ma oczywiście szczotki pęcinowe, taką piękną maść, tutaj ma taką odmiankę. I też ta wielka odmiana na pysiu, no po prostu jestem nim zachwycona, jest taki uroczy, taki piękny. I naprawdę to był jeden z moich bardziej wymarzonych breyerów i bardzo się cieszę, że właśnie go mam. I powiem wam, że jest naprawdę piękny i ciężki, i duży. I jeśli chodzi o te breyery, no to była totalna niespodzianka, bo naprawdę nie wiedziałam, że dostanę akurat te i bardzo się ucieszyłam. Są naprawdę cudowne, że tak. I teraz słuchajcie, dalsza część modeli koni, które akurat to był już mój zakup własny, że tak powiem. Więc zaczynamy od paczki z Monocerusa i ogólnie unpackingi i recenzje tych wszystkich modeli jeszcze na pewno zobaczycie, tak samo od tych breyerów. Ale tak, jeśli chodzi o konie z Monocerusa, to pierwszy z nich to jest ogier ardeński z Collecty. O, taki piękny. On jest też bardzo uroczy. Jeśli chodzi o maść, to tak, no powiedziałabym, nie jest może najlepsza, ale no jest śliczny. No i mamy kolejnego konia, czyli Australian Stock Horse, ogierek, też z Collecty. Jest taki piękny, połyskujący kasztanek. I ma taką tutaj fajną odmiankę. No, prawda, prześliczny jest. No i słuchajcie, nowości dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jeśli chodzi o zwierzaki, czyli krowa rasy Jersey. <clears throat> Też bardzo mi się ona spodobała, słuchajcie. Przepiękna jest i ma takie bardzo duże tutaj wymiona. Tutaj różne detale. Naprawdę widać, że CollectA się stara, jeśli chodzi o te figurki. Naprawdę super jest. I mamy jeszcze do niej cielaczka małego, też tej samej rasy, Jersey. Naprawdę przeuroczy jest, no zobaczcie na jego uszy, w ogóle takie wielkie ma. Już tak. Następne modele z Collecty, czyli mamy tutaj źrebaka, Barok Pinto. Przeuroczy jest. Taką fajną tutaj chrapkę i odmianki na ciele. Skarpetki na nóżkach.
To jest, jak widać, na moldzie Fryzyjczyka, który zresztą bardzo lubię. Naprawdę prześliczny. Następna to jest klacz Pinto, takiej oto maści kasztanowatej, kasztanowato-pstrokatej oczywiście. I jasna grzywa, ogon. Tutaj taka długa łysina i całe nogi właściwie widać białe, jasne kopyta. No, maści ma ta klacz naprawdę śliczną. Następny jest źrebak Mustang z Collecty maści myszatej. On jest przeuroczy po prostu, ma taki piękny pysio. I przeuroczy taki wisza, stojący ogonek, tak. I mamy też klacz Mustang, tym razem w maści gniado deruszowatej. Też ma tutaj taką fajną strzałkę i piękna maść. Jakie ma tutaj białe włoski na całym ciele. O. Naprawdę prześliczna jest. I ostatni koń z Collecty z Monocerusa, czyli ogier kłusaka amerykańskiego w maści karej. Ja bardzo lubię karoski, więc on mi się bardzo podoba. Jest taki, jak widać, błyszczący. I ma tutaj takie w ogóle na kopytach takie ala koronki, a na jednej nóżce już podmiankę, zwykłą skarpetkę. I na pyszczku gwiazdkę. I słuchajcie, też na Monocerusie, skoro był dostępny, no to kupiłam dwa malowania nowego konia z firmy W I A, czyli ogier Marwari. I to jest pierwsza maść, czyli chyba to jest ciemnogniady Sabino, czy coś takiego. Ale on ma taką piękną tutaj latarnię na pyszczku, pyszczku. I różowy pysk. I piękne rybie oczy. I ma takie piękne detale, że to jest po prostu coś wspaniałego. Tutaj ma takie wielkie żyły, samo z drugiej strony. I tutaj też ma takie małe żyłki na szyi. I te mięśnie tutaj są tutaj na zadzie takie głębokie. Taki piękny stojący ogon. Cztery bardzo długie skarpety.
Kopytka. No po prostu ten koń to jest naprawdę cud nad cudami. Tak samo ten. Przepiękna maść Cremello. I właściwie ten sam mold. A jeszcze lepiej widać te wszystkie tutaj żyłki. Widać piękne oczy. Naprawdę W I A, jeśli chodzi o figurki L B, no to najlepiej maluje oczy. No i te detale, no po prostu to jest chyba najpiękniejsza rzeźba L B, jaką ostatnio widziałam, jeśli chodzi o szczegóły. I kasztany nawet, zobaczcie, ma wyrzeźbione. I nawet błyszczące kopyta. No i tutaj zobaczcie te detale. Naprawdę to jest... W I A zrobiła świetną robotę, jeśli chodzi o ten model. Wydaje mi się, że nawet jest lepszy niż ta arabka, która była ostatnio. Naprawdę coś świetnego. I teraz słuchajcie, konie, które dostałam w ramach współpracy z firmą Dante, czyli oficjalnym polskim dystrybutorem figurek CollectA, bo napisałam do nich jakiś czas temu, że właśnie chciałabym zrecenzować nowości, jeśli chodzi o konie z Collecty. No i przesłali mi właśnie te, które im napisałam. No i właśnie wam teraz jeszcze raz pokażę, bo oczywiście też zobaczycie unpacking. To jako pierwszy źrebak Clydesdale w pięknej maści karej. Bardzo długie odmiany ma na nóżkach. I pyszczek tutaj z taką wielką łysiną i różowy, prawie wręcz czerwony tutaj na chrapach kolor. O, tutaj widać, grzywa ma taką bardziej brązową. Samo tutaj końcówka ogona. No ten źrebaczek, jeśli chodzi o tą maść, no to naprawdę prześliczny jest. I do kompletu mamy jeszcze ogiera Clydesdale w pięknej maści też karej, ale ze strokacizną, która jest na całym brzuchu. No pięknie to wygląda. Samo te szczotki pęcinowe w białej odsłonie. Coś wspaniałego. Tak samo te jasne kopyta. Na pyszczku też mamy wielką tutaj odmianę łysinę i bardzo różowe chrapki, wręcz nawet czerwone. Ten model, słuchajcie, jest ciężki też przy okazji, ale po prostu przepiękny. Kolejny piękny model, czyli ogier andaluzyjski w maści palomino.
Taką ma piękną, jasną grzywę. Tutaj łysinę i ogonek. I ma też cztery skarpetki, jak widać jasne kopyta. Naprawdę ta maść jest tak piękna. Myślę, że będzie świetnie wyglądać na zdjęciach. Naprawdę przepiękny. Następny to jest, słuchajcie, ogier holsztyński, czyli w zasadzie nowa rasa w firmie CollectA. To jest taka maść, jak widać, ciemnogniada, nawet skarogniada. Trzyma tutaj taki piękny pyszczek, różowe chrapy lekko i taka cienka w sumie łysina. Grzywa akurat ma taką prostą, samo ogon. Ma jedną skarpetkę, kopyta szare. No, powiem Wam, że na zdjęciach tak ten model mnie nie przekonywał, ale na żywo jest naprawdę uroczy. I detale też ma bardzo fajne, jeśli chodzi o rzeźbę. Następny to jest, słuchajcie, klacz Mustang w nowej maści, takiej przepięknej, srokatej. I ma tutaj bardzo dużą odmianę, czyli latarnię. I ma też piękne rybie oczy. I widać różowe elementy na pyszczku. I ten piękny odcień tej maści brązowy naprawdę jest cudowny. I piękna srokacizna przez cały brzuch. Jasne kopytka. Jasny ogon. Grzywa akurat jak widać ciemna. Ale naprawdę ta klacz to jest coś pięknego. Jeśli chodzi o tą klacz Mustang, to chyba najładniejsza maść jaka była. I słuchajcie, już ostatnie konie, czyli klacz pełnej krwi angielskiej w maści Perlino. To jest coś naprawdę niezwykłego. Nigdy wcześniej nie pomyślałem o takiej maści na folducie tak zwanym. Ma też piękne rybie oczy i różowy tutaj pyszczek. Tutaj mamy taką jasną grzywę i ogon. Piękne przejścia kolorystyczne, jasne kopyta.
Też oczywiście piękna rzeźba, która teraz w tej maści jasnej jeszcze bardziej widać te wszystkie detale. Naprawdę to jest naprawdę piękna maść. Mamy teraz, słuchajcie, dwa konie arabskie, jeśli chodzi o nowości z Collecty, czyli źrebak arabski. Też ma tutaj taką piękną odmiankę, łysinę w różowym, tutaj. Taka krótka grzywa i przeuroczy ogonek, taki stojący. Naprawdę ten źrebaczek jest przeuroczy. I mamy dębującego ogiera arabskiego w maści gniadej, takiej pospolitej. Tutaj ma taką małą gwiazdkę, grzywę, ogon taki dosyć długi, jak widać, na ogonie się opiera. Jeśli chodzi o tego konia, no to ma trochę problem ze staniem, bo to możecie też zobaczyć na jego unboxingu, że właśnie próbowałam go postawić tam w trakcie odcinka i było ciężko. Teraz, o, teraz na przykład stoi i stał właściwie przez cały ten film, jak wam pokazywałam inne konie, ale właśnie na unpackingu nie do końca stał, właściwie położyłam go po prostu na podłodze, ale może teraz y, akurat się te nogi już ustawiły, nie wiem. Ale może być z nim problem, więc jeżeli będziecie go zamawiać, no to uważajcie, bo może się przewracać. I słuchajcie, ostatni model, ostatnia nowość, czyli ogier Morgan w przepięknej nowej maści Grulo. Tak się on nazywa, czy Grulla. Ale to jest taka maść, jak widać, z jabłuszkami na całym właściwie ciele. I tutaj mamy też pręgę grzbietową. Chrapka jest akurat, jak widać, różowa. Mamy gwiazdkę. Ta maść też jest naprawdę przepiękna. Patrzcie na te cieniowania tutaj. Naprawdę. I ten piękny ogon. W tym roku, jeśli chodzi o maści, to naprawdę CollectA się postarała. Bo zobaczcie, te kropki są takie realistyczne. Piękna grzywa. Kopyta widać czarne. Naprawdę powiem Wam, że nowości CollectA są wspaniałe, więc bardzo Wam polecam je zamawiać. I oczywiście inne modele też są piękne. Oczywiście w szczególności te Breyery, bo po prostu naprawdę byłam zachwycona, jak je dostałam. Więc to, słuchajcie, będzie wszystko w tym odcinku. To były, słuchajcie, wszystkie prezenty urodzinowe.
Więc dajcie znać, co Wam się tutaj najbardziej podobało. Czy konie, to, czy też może jakieś inne rzeczy, które tutaj Wam pokazałam. Więc teraz będę się już z Wami żegnać. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, aby nie przegapić następnych filmów. Pa, pa!